Cześć, w tym zadaniu należy narysować wzory strukturalne cząsteczek. No i rysujemy to na podstawie wartościowości poszczególnych pierwiastków, używając reguły krzyżowej. Pierwsza para pierwiastków to jest węgiel i tlen. Węgiel dwuwartościowy, tlen dwuwartościowy i powstanie nam tu związek o wzorze C O. Wzór strukturalny będzie wyglądał w ten sposób. Mamy wiązanie podwójne między tlenem a węglem. Mówi nam to o wartościowości tych dwóch pierwiastków. No i wiemy dzięki temu, że tlen jest dwuwartościowy i węgiel też dwuwartościowy. Nazwiemy to tlenek węgla dwa. Kolejna para pierwiastków to jest azot i brom. Azot trójwartościowy, brom jednowartościowy. W wyniku tego powstanie związek o wzorze N B R trzy, a wzór strukturalny będzie wyglądał w następujący sposób. Jednowartościowość, jedno wiązanie bromu z azotem. Azot trójwartościowy tworzy trzy wiązania z poszczególnymi atomami bromu występującymi w tej cząsteczce. Jak to nazwiemy? Tutaj mamy kilka nazw: trójbromek azotu, tribromek azotu, jednak najczęściej spotykana jest to nazwa bromek azotu trzy. Kolejna para pierwiastków to fosfor i tlen. Fosfor trójwartościowy, tlen dwuwartościowy, powstanie związek P dwa O trzy. Natomiast wzór strukturalny będzie wyglądał w następujący sposób. Fosfor trójwartościowy tworzy trzy wiązania. Do tego fosforu przyłączają się dwa tleny. Jeden tlen tworzy tutaj wiązanie dwuwartościowe, a ten tlen tutaj tworzy wiązania jednowartościowe z każdym z występujących fosforów. Jak to nazwiemy? A nazwiemy to w ten sposób, że to jest trójtlenek fosforu trzy. Częściej spotykana nazwa to jest tlenek fosforu pięć. W tym odcinku to jest wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału i do łapki w górę.